Portal TVP Info. Panie prezydencie, kiedy poznamy pana pełen program wyborczy, bo na razie tak cząstkowo poznajemy. I czy pan wie, ile kosztuje kilogram jabłek, kostka masła i litr mleka? Proszę powiedzieć, jeśli pan wie, pan robi podobno zakupy na bazarku.
Panie redaktorze, zacznijmy od tego, że tak, pozna pan mój cały program jeszcze w tym tygodniu. Zacznijmy od tego, że rzeczywiście Polki i Polacy mają wielki problem z połapaniem się, co ile kosztuje, bo panuje tak kosmiczna drożyzna, że ceny zmieniają się z dnia na dzień. I ja pamiętam jeszcze, jak płaciłem za jabłka złoty 50 za kilo albo 2 złote na bazarku na dołku. Dzisiaj te ceny szybują w górę, czasami trzeba zapłacić za kilo jabłek 4 złote. Zresztą zależy, co pan lubi, bo ja na przykład lubię ligola. Niestety twarde jabłka kosztują trochę więcej. Ja bym masła na pana <laughs> miejscu nie dotykał, dlatego że wzrost ceny masła poszybował tak do góry, że myślę, że każdy ma dzisiaj problemy z tym, ile dokładnie dzisiaj kosztuje kostka masła. 4,60, 5, 6, 7. Ja widziałem nawet kostki masła za 8 zł. Także na miejscu tej telewizji, która nie mówi o drożyźnie, a powinna, raczej tematu cen bym nie dotykał.
United States, Virginia. You say English language is very important to be a president. I say, just like Prime Minister says, that the most important is the language of interest of Poland.
That's for sure. That's for sure.
If you're
You don't have an American accent, man.
Thank you. So don't you? Neither don't you.
You don't have an American accent.
I'm afraid I'm afraid you have more qualifications not to be a president because as a president of Warsaw.
It sounds very Polish, man. Well, it's very problematic because you do not sound American at all, man. You've got completely like a Polish accent that I've heard so many times.
Mr.
It's gotta be fake, man.
As a president of Warsaw.
Żegnamy, panie prezydencie.
You gotta study your English much better, man.
I sure will, and you have to study to be a president more.
To jest nowość tej władzy, która próbuje swoich konkurentów politycznych odczłowieczyć, która próbuje swoich konkurentów politycznych zaszczuć, która próbuje swoich konkurentów politycznych wyjąć poza nawias wspólnoty narodowej.
Byli gorszym wirusem niż, proszę Państwa, koronawirus.